Witajcie, kochani. Błogosławię was wszystkich w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wiem, że wielu z was jest przerażonych, zaniepokojonych, smutnych, zastraszonych, bo dla każdego chrześcijanina, który ma oczy i uszy otwarte, to co się dzieje, może wydawać się przerażające. Ten świat się uwstecznia. Zło staje się coraz bardziej bezczelne i nachalne i zagarnia coraz więcej wolności każdego z nas. Ale chciałbym, żebyście spojrzeli głębiej w swoje serca. Żebyście zobaczyli, że tak naprawdę światło wasze świeci. Nasz Pan, Jego Duch jest w waszych sercach i jest też obecny w tym świecie. Jego łaska dalej dotyka każdego, kto tylko o to poprosi. I że jednocześnie wobec całej tej negatywnej zawieruchy, która dosięga właściwie już każdy kontynent i każdy kraj, Pan działa z coraz większą mocą. Kochani, gdy spojrzycie przez duchowe oczy, zobaczycie, że rozpoczęło się zapowiadane oddzielenie ziarna od plewy. Oto, jak czytamy w Mateusza rozdziale trzecim słowa Jana Chrzciciela: On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem, Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot, pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Kochani, wiejadło, czyli narzędzie do oddzielania ziarna od plewy, znane od starożytności, coraz mocniej działa w ręku naszego Pana. Jak działa? Zauważcie, że odkrywani są niegodziwcy, w cudzysłowie oczywiście. Ludzie, którzy wyrządzili wiele zła, czy w kościele, czy na urzędach, są nagle odkrywani przed światem. Ich zło zostaje ujawnione. Oto rozświetla ich Boża sprawiedliwość i nagle ukazują się nadzy przed nami. Wiejadło Boże działa. Działa w kościołach. Oto widzimy, które kościoły, które zbory są pełne światła, a które same się zasłaniają przed tym światłem i zamykają przed wiernymi. Oto widzimy, który kapłan wybiega i przytula cię do serca, a widzimy, który kapłan zasłania się przed tobą lub wysyła cię, byś się poddał zabiegom w namiocie obok kościoła. Oto Boża Sprawiedliwość rozpoczyna swoje działanie. Będzie ono dotyczyło ludzi pojedynczych, będzie dotyczyło grup społecznych, wierzę, że będzie dotyczyło grup rządzących, którzy będą mocno wstrząs- wstrząsani, ale też narodów i swoim zasięgiem nie ominą nikogo. Dlatego Pan mówi, nie lękaj się, nie lękaj się, ale powiesz, oddaj mi swoje serce, a ja naznaczę cię swoją pieczęcią. Wszystkich tych, których prowadzi Duch Boży, Pan uratuje. Nie pozwoli, by stała im się krzywda. I coraz mocniej słyszę głos, który słyszałem na początku zeszłego roku, że w tym najbliższym czasie ci, co mają się uświęcić, uświęcą się jeszcze bardziej i wówczas zaczną jeszcze bardziej świecić i być niejako solą wokół, czyli solą ziemi dla tych, którzy się jeszcze bardziej zohydzą. I cała rzecz polega na tym, by wytrwać, bo o wytrwałość świętych teraz chodzi najbardziej. O to, żeby wziąć na siebie całą Bożą zbroję i iść wąskim, wytyczonym wcześniej szlakiem, nie dając się wciągnąć w wir tego świata, który jest oklepywany wiejadłem. Będziesz widział coraz mocniej oddzielenie ziarna od plewy. Będzie to się działo na twoich oczach. Oto będą zmiany na tle samorządów, zmiany w miastach, zmiany we władzy, wrzenia w narodach sięgną apogeum. I im bardziej Boży przeciwnik będzie przykręcał nam śrubę, będzie próbował nas zniszczyć, tym bardziej Pan będzie potrząsał, odsiewając ziarno od plewy. Dlatego wzywam was, bracia i siostry, którzy macie wpływ na wprowadzanie prawa w tym kraju. Obudźcie się. Obudźcie się, bo w tym roku szczególnie Pan wami będzie potrząsał. Potrząśnie każdym z was. Przeczytajcie sobie Ewangelię Łukasza, rozdział jedenasty. Bo to do was. Napiętnowanie uczonych w prawie. Wtedy odezwał się do niego jeden z uczonych w prawie. Nauczycielu, tymi słowami nam ubliżasz. On odparł. I wam, uczonym w prawie, biada, bo wkładacie na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami jednym palcem ciężarów tych nie dotykacie. Biada wam, ponieważ budujecie grobowce prorokom, a wasi ojcowie ich zamordowali. A tak jesteście świadkami i przytakujecie uczynkom waszych ojców, gdyż oni ich pomordowali, a wy im wznosicie grobowce.
Dlatego też powiedziała mądrość Boża: poślę do nich proroków i apostołów, a z nich niektórych zabiją i prześladować będą. Tak na tym plemieniu będzie pomszczona krew wszystkich proroków, która została przelana od stworzenia świata, od krwi Abla aż do krwi Zachariasza, który zginął między ołtarzem a przybytkiem. Tak, mówię wam, na tym plemieniu będzie pomszczona. Biada wam, uczonym w prawie, bo wzięliście klucze poznania. Samiście nie weszli, a przeszkodziliście tym, którzy wejść chcieli. Gdy wyszedł stamtąd, uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli gwałtownie nastawać na niego i wypytywać go o wiele rzeczy. Czyhali przy tym, żeby go pochwycić na jakimś słowie. Kochani, będziemy świadkami jeszcze mocniejszego wstrząsu, potrząsania kościołami, ale też samorządami i ośrodkami władzy. Pan nie pozwoli, by Jego dzieci były niszczone, a jednocześnie zaczyna się budowa nowego królestwa, Królestwa Bożego, które jest w nas, a które zstąpi niczym nowa Jerozolima tu na ziemię. A zaczyna się to od odsiania tego, co złe i od wypalenia w ogniu. Nie lękaj się więc, siostro i bracie, tego, co przychodzi, bo to wszystko musi się stać, by mogło nastać Królestwo Boże. Zaufaj Panu. Nie ma innej drogi niż omłot, niż użycie wiejadła. Nie trwóżmy się tym, jak mówi Pan. Nie trwóżmy, bo to wszystko musi się zdarzyć. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan nasz przyjdzie. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o której porze nocy złodziej ma przyjść, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo w chwili, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Dlatego bądź solą ziemi. Nie pozwól, by straciła ta sól smak, ponieważ, jak mówi Pan, wzmaga się nieprawość, oziemnie miłość wielu. Twoja miłość niech nie ostyga, niech nie ziębnie. Przestań się karmić treściami, które niszczą ducha, ale karm swoją rodzinę miłością. Karm swoich bliźnich radością. Na tyle, na ile masz to zasiane w swoim duchu. Dziel się tym, a pomnożysz wartość swojego ducha. To jest to, co możesz zrobić na ten czas. Zachować miłość, zachować pokój, zachować radość, czyli być solą ziemi w czasie, gdy miłość wielu staje się coraz bardziej oziębła i gdy wzmaga się nieprawość, czyli w czasie opisanym w Biblii. Oto wiejadło Pana rozpędza się coraz bardziej. Pan dokonuje oddzielenia ziarna od plewy, a ty stoisz na rozstaju dróg. Oto w jednej strony wyszczepiane bydło dziewiętnaście, W wolnym tłumaczeniu lub z drugiej strony ci, którzy idą za Panem, którzy starają się być ludźmi, ludźmi ducha, z ducha, nie z ciała. Pomyśl, czy chcesz, czy chcąc zachować ciało, wolisz stracić tego ducha, za wszelką cenę chroniąc to ciało, czy wiesz, że to ciało obumrze, a duch twój jest wieczny? Oto wszyscy stoimy na tym rozstaju dróg i każdy z nas prędzej czy później zada sobie to pytanie. W którą stronę zmierzam? Ku jakiemu stadu? Kim jestem? Czy jestem ziarnem, czy jestem plewą? Wierzę, że odpowiedź jest prosta. Jeśli wydaje się ona prosta, prośmy Pana o wytrwałość, która będzie bardzo potrzebna w tym roku. Z Bogiem, bracia i siostry.